<laughs> Jeden jechał po kawa i nie dojechał. <laughs>
Ale fest, kurwa, ty.
I coś mi się silnik podpiekł.
To za pomogło, że wypierdolić zaraz, kurwa.
Nie?
Diesel. Jak jebnie za chwilę.
Wypierdala, patrz. Ciągnij się.
Poszukasz.
Nie, to już nie.
Czekaj, kurwa, nakręcimy. Nie bądź dziwny, nie bój się. Zapłacą ci. Patyny, jak zaraz do kurwy kasę. <laughs> Czemu oni gasnica nie niesą?
Idą, idą.
Ej, no bier to kurwa pedale.
Ale jebie teraz, nie? Kurwa, powiedział pula powiedz. Baba mi się.
Akcja gaśnicza, Holandia.
Możesz mi to później przesłać.